Masz plan wyjechać do pracy sezonowej albo tymczasowej? Super decyzja! Nowe miejsca, nowe doświadczenia i większe zarobki. Ale zanim wsiądziesz w autobus lub samolot, warto się dobrze przygotować. Po pierwsze, dokumenty. Sprawdź, czy Twój dowód albo paszport są ważne przez cały wyjazd. A jeśli celujesz w Holandię, pamiętaj o numerze B S N. Bez tego ani pracy, ani wypłaty, ani opieki medycznej. I oczywiście umowa i ubezpieczenie. To absolutna podstawa. Po drugie, zakwaterowanie. Jeśli jesteś zatrudniony przez agencję, dopytaj, czy zakwaterowanie jest w pakiecie. Jeśli ogarniasz je sam, zrób to z wyprzedzeniem. Nie licz na to, że coś się znajdzie na miejscu. Po trzecie, pieniądze. Przyda Ci się również konto bankowe. Najlepiej takie, które obsługuje przelewy międzynarodowe. Pamiętaj też o gotówce na początek, zanim spłynie Twoja pierwsza wypłata. W Polsce płatność bezgotówkowa jest powszechna, ale tam gdzie jedziesz, niekoniecznie. Po czwarte, transport. Dowiedz się wcześniej, jak dojedziesz z punktu A do punktu B. Jeśli natomiast jedziesz autem, sprawdź, czy masz wszystkie potrzebne dokumenty i co mówi prawo w danym kraju. Po piąte, język. Nie musisz mówić płynnie, ale kilka podstawowych zwrotów naprawdę robi robotę. W pracy, w sklepie czy u lekarza. Pomoże Ci to ogarnąć pierwsze dni bez stresu. Język angielski będzie prawdopodobnie najlepszym wyborem. I ostatnia sprawa, kontakt z bliskimi. Zainstaluj aplikację do rozmów, zapisz ważne numery, sprawdź, co działa najlepiej i najtaniej za granicą. Kontakt z bliskimi jest nieoceniony, gdy jesteś daleko od domu. Brzmi jak sporo do ogarnięcia? Z Intraservis Praca to wszystko jest prostsze. Pomagamy z dokumentami, mieszkaniem, transportem i wszystkim, co trzeba, żebyś mógł skupić się na pracy. I to bez stresu. Sprawdź nasze oferty i zacznij swoją przygodę za granicą z dobrym planem.